Siemka, wyskoczyłem sobie poplądrować na autohandlach. Stoją tutaj różne sprzęty, ale ten najbardziej mi się podoba. Często piszecie w komentarzach: Nygus, starocie gruzy pokazujesz. Naprawdę nie wstydziłbym się jeździć takim samochodem. Co tu w ogóle porównywać do takiego Scenika, jakiegoś C-Maxa, czy nawet B M-ki trójki. Może jakaś ładna E trzydzieści albo E trzydzieści sześć prezentuje się fajnie, ale zobaczcie to, zobaczcie tego ryja, te lampy, te przetłoczenia. Przecież ten samochód wygląda tak, jakby chciał mi coś powiedzieć. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Jaki długaśny ma ten ryj, szpiczasty, po prostu coś pięknego. Serducho pęka, że takich samochodów już nie będzie. Kiedyś krótko pojawił się na moim filmiku, pojemność pięć przecinek siedem litra, chyba najsłabsza jednostka, sto pięćdziesiąt koni. Tu nie chodzi o wyścigi, gumę da się spalić ze spokojem, ale dźwięk tej V osiem to jest po prostu muzyka dla uszu. Pamiętam kiedyś, jak tutaj chodziłem do podstawówki w Niemczech w latach dziewięćdziesiątych były tutaj jednostki amerykańskie. Musieli Amerykańcy się zwinąć, wyjechać z powrotem do Stanów. Takie sprzęty stały za grosze na sprzedaż po dwa tysiące marek. W idealnym stanie Camaro, Transamy, Firebirdy, różne amerykańskie wynalazki. Ten tutaj jest wyceniony w tej chwili, o ile dobrze pamiętam, na dwadzieścia tysięcy euro. Troszeczkę się ceny, jak widzicie, pozmieniały tutaj za stare samochody. Strasznie na nie narzekacie. Jestem ciekaw, czym jest to spowodowane, że starocie w dobrym stanie osiągają kosmiczne ceny. Pozdro. Piękny.